Yo, siemanko widzowie, z tej strony WolfGame. Dzisiaj zagramy sobie w Silent Hill Remake dwa. I tak, w ostatnim odcinku dostaliśmy się do muzeum, ale to się nazywa dokład- dokładnie Towarzystwo Historyczne Silent Hill. I teraz jesteśmy dokładnie w tym budynku i musimy ten budynek przeszukać. I zobaczymy, czy na coś natrafimy. I tu właśnie już widzieliśmy ten obraz w ostatnim odcinku. Jak wy widzicie. Czyli to jest nasz drogi Pyramid Head. I to już mnie te zdjęcia niepokoją, bo tutaj mamy kolejne zdjęcie, ale to zdjęcie to jest jakaś kopalnia. To tutaj w tym momencie dowiedziałem, ja już to przeczytałem w ostatnim odcinku. To jest jakaś kopalnia. Ale to na razie mniejsza z tym. Na razie musimy przeszukać tutaj cały budynek. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału, jeśli chcecie więcej z Silent Hilla na moim kanale. I tak, my się zajmiemy teraz eksplorowaniem tutaj tego tutaj budynku. Zobaczymy, czy coś trafimy, coś ciekawego, nie wiem. Ja tu dopiero... Ja tutaj w ogóle nic nie przeszukiwałem. Tu mamy zdjęcia jakieś. Nowy zegar. siedemnaście. O co chodzi z tymi tutaj liczbami? Ciągle w stylu jakiegoś zdjęcia jest jakaś liczba. Wiecie, o co z tym chodzi? To jest siedemnaste zdjęcie? O co z tym chodzi dokładnie? Bo ja tego nie mogę zbytnio zrozumieć. To nic nie wezmę? To możemy te zdjęcia spoglądać. Okej, to mnie niepokoi trochę. A tu co mamy? Pani światła. Okej, te zdjęcia są trochę creepy, muszę przyznać. To nie możemy się dostać? Nie, chyba w ogóle nie możemy się tam dostać. Pa, sprawdzę, czy tutaj coś mamy. W tych szafeczkach. Ja no muszę to posprawdzać, żeby czegoś nie pominąć. Ale nie, to nic nie ma. Księga. O, dużo tutaj piszę. Możecie sobie tutaj zatrzymać film i sobie przeczytać, bo jak ja to będę czytał, to zajmie to trochę czasu. Nie chcę was zanudzać, albo, albo wyrzucać z tego naprawdę fajnego klimatu teraz, który teraz jest. Okej. Co ja mam powiedzieć? Mam jakieś... Nie wiem, zejście do piwnicy, to mi się nie bardzo nie podoba. Imię, nazwisko, okej, te zdjęcia są naprawdę straszne, muszę wam szczerze przyznać. Straszne. No i tu mamy szpital Brookhaven z tysiąc osiemset osiemdziesiąty rok. No. No, to już nawet naprawdę stary szpital. Nie, nawet się nie dziwię, czemu tak wygląda. Och, proszę. Żeby mi to nic nie nastraszyło zaraz. O, ale to głębokie. Kurde.
Okej. Co jest? Już końca nie widać. Wow. Nie podoba mi się to, naprawdę nie podoba mi się to. No i... <laughs> Dobra, mam bardzo długie zejście do jakiejś piwnicy, nie wiem, albo podziemia. To się kończy w ogóle? Co jest? Nie no, co ja to sobie chcę jakieś... To się kończy? Halo? Czekajcie, nie, nie, czekaj, coś mi tu nie pasuje. Takie długie zejście? Wow. Ej, nie wiem, na co mam o tym teraz pomyśleć, naprawdę. Patrzcie, jakie zejście mamy. To jeszcze idzie na dół. Co jest? W końcu! Koło otchłani, dostałem trofeum. Przecież nawet <laughs> nie widać końca. Ja. Kurde. O nie. I my będziemy musieli to eksplorować teraz. To miejsce. Nie. Tu mamy strzykawkę. jedenastego września tysiąc osiemset dwudziestego roku. Numer więzienia C dwa dwa jeden. Okej. Co to jakaś zagadka będzie? Czekaj, to więzienie jest? Nie, co, co jest? To jest jakieś... Nie no, zaraz się dowiemy, gdzie my jesteśmy. Nie wiem, trochę, trochę jak więzienie to mi tu... No co to chyba, że więzienie? Kurde. Eee! Dobra, poradzę sobie z tym wręcz. Kołnik. O, żygaj, żygaj. Kurde, no. Nie wierzę. To jest taki głupi. Dobra, leź już. Oberwał? Nie. Kurde, trawić się umie. Myślałem, że jeszcze żygnie. Albo wypluje ten kwas z siebie. Dobra, to już po nim. E, w tą stronę iść tutaj. Zobaczę, drzwi są zamknięte, to trzeba iść dokładnie w tę stronę. Dobra, ja już trochę się uspokoiłem, bo to są te ci wrogowie, ale oni są słabi. Nie trzeba tylko na ich e, kwas uważać i tyle. Albo na jej bliskie ataki. Ale to mnie już tak nie niepokoi. Mapy nie mamy. Niedobrze. A bez mapy to mi się to naprawdę nie podoba. Jak nie mam mapy przy sobie. Śmierć przez nabicia na pał. Ty, to są te, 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 te potwory. Albo te, nie wiem, zjawy.
To naprawdę to jest takie dziwne, to co się dzieje w tym Silent Hill. No tak jak ja mówię, to jest taka gra trochę psychiczna, taka... Nie wiem jak to opisać, dokładnie taka trochę nienormalna. Tak mogę to powiedzieć. Ale to jest Silent Hill, tak to powinno być. Ale najgorsze jest to, że ja mapy nie mam. A mapy to ja korzystam. To nawet nie mało. Sporo używam mapy. Dlatego jak nie mam jej przy sobie, a jestem w jakichś dużych pomieszczeniach, to trochę się niepokoję. Czekaj. No. Chcę odpalić cutscenkę. O. Skocz. Nie wiem, James, to dobry pomysł, ale skaczemy. Nie mam innego wyboru. Skacz, James. Gdyby znowu nie skoczył, to już bym jednak tego nie zrobił. To już bym anulował. Gdzie my jesteśmy? To jest jakaś kanalizacja. To jest? Jesteśmy w studni? Mam tu jakieś... Możemy rozbić ściany. Chwila. Mamy jedno wielkie nic. Mam jeszcze jedną. A mogę rozbić pistoletem? Czekajcie, chciałem to zawsze sprawdzić. Nie, na pewno nie. To mam tu jeszcze te dwie, które rozbiję chęć, z chęcią. No dawaj. Raz. I dwa. I trzy. Oho, mamy przejście. A jeszcze zobaczę tutaj z ciekawości. Tak, z ciekawości może być amunicja. Albo co innego. Nie, szkoda, myślałem. Fajnie by było, jakby twórcy dodali tam trochę amunicji. No lepiej z shotguna. Nie, tak korytarz jeszcze. No co ty robisz? Czemu to mi tak teraz szybko tak zmieniało to? Ty! Mi się nie chowaj teraz. No nie będą mi się pod wodą ładować. A, nie udało się to. Ale woda też tak realistycznie wygląda, jak bije tych wrogów. Nope. A, tu idzie się dalej. Czekajcie, jak tu się idzie dalej, to jeszcze tam zajdę. Z ciekawości. Tylko nie to jest światło. Czekajcie. Tu nic nie ma. Też patrzę na te ściany, bo one ciężko jest zauważyć, jak tu są wszędzie takie stare, no nie wiem, tekstury. To też ciężko zauważyć taką ścianę do rozbicia. I też nie jest łatwe to tak zauważyć gołym okiem.
Hmm. O, mamy zapis, czekajcie. Nie, nie, nie mam zapisu. Klucz na... Pana inspekcję, co? Spiralna ekspedycja, to nie rozumiem. Kurde, idź mi stąd. Odwalcie się ode mnie. Kurde. Skąd one się tu wzięły? Nie. Skąd ja mam wiedzieć? Fajna zagadka, dzięki. A czekajcie. Kurde. Idźcie. No idź, no. Idioci. Barbarzyńcy. Dobra, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Tam coś jest. A nie, to jest lampa. Czekajcie, tam na tym kluczu coś było. Na tym kluczu chyba coś jest. Ja nie wiem. Chwila, chwila. Ja nie jestem dobry w takich łamigłówkach. Jeszcze jak mi tutaj wrogowie atakują, to nie mogę się skupić. Spadaj! Chwila. Chwila, spokojnie, spokojnie. Na chilluwie. Kurde, nie wiem, jestem jakiś powalony. Ale się władowałem w niezłe bagno. Pokaż mi ten klucz, proszę. Yy... Nie, to nic nie ma na nim. Co ja robię? Kurde. Nie wiem, trzeba uciekać stąd. No kurde, ja nie znam kodu. Gdzie tu ma być kod? Gdzie? Ja nie widzę kodu nawet. Nie wiem, skąd ja mam tutaj ten kod wyczasnąć? Nie zabrałem jakiejś notatki żadnej. Co jest? Może ja robię coś źle. Że tu, nie? Kurde, nie, one mnie atakują. Widzowie, czekajcie, widzimy się, bo oni mnie ciągle atakują. Widzimy się, ja tutaj się porozglądam. Widzimy się zaraz z powrotem. Dobra, widzowie, chyba już rozumiem, co chodzi. Trzeba chyba naciskać te przyciski, które są zakrwawione tymi... Te zakrwawione przyciski chyba trzeba wciskać. Nie, musimy zgadywać ten kod. Nie, może... Kurde, no nie, nie, nie. Czy najgorsze jest to, że zdechłem przez to. Ale już to zdecydowałem się to rozwiązać, tą zagadkę. I już chyba rozumiem, co tutaj chodzi. Muszę tutaj po prostu ten kod po prostu zgadywać. Te przyciski, które są zakrwawione. Ale to niełatwe, muszę po prostu... Może...
Może te? Kurde, no dajcie mi spokój. Chodź tu. To mi sam dokuczają, a uciekałem potem, jak mnie atakują. Dziady. Ach, dobra, chodź tu. I ty też? Dobra, z głowy. Dalej. E, może dwa, trzy, dziewięć, może... Nie? Nie, czekajcie, to już wpisywałem. Chociaż... Kurde, nie. Idźcie mi ode mnie, zostawcie mnie w spokoju. Dziady. Dobra, dobra, czekajcie. Nie jest to niełatwe, no ja muszę po prostu... Te, te skrwawione przyciski, czy te nieskrwawione, bo już... No dobra, tego, to, to jest takie... Nie, nie wiesz, nie myślę, że to takie łatwe jest, żeby zgadać tych... Kurde. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chodź tu. Już nawet nie wiem, jakie kody tutaj powpisywałem. No przestań! Cholerne robaki jednak są najgorsze. Świecące diabły. Może... Jest jakiś powalony w tę grę. Kurde. No nie. Nie no, ja sobie idealnie nie radzę po prostu. Nie wierzę. Może... Też nie. Też nie. Może... Jest! Uciekaj, uciekaj. Kurde. Oh. Ja musiałem wciskiwać jednak te przyciski, które nie były zakrwawione. Skąd ja miałem to wiedzieć? Nawet zginąłem. Pierwszy raz. Tylko nie było to wam pokazane, ale zginąłem. I tu mamy właśnie tą bramę, to mogę otworzyć. Już ją widziałem. Ale zignorowałem ją. Skocz. Nie wiem, James, jak ty nóg nie umiesz połamać. Ja po prostu nie rozumiem jednej rzeczy. Jak James nie łamie sobie nogi przy tym? Skacz. To trochę dziwne. Ale cóż, James ma wytrzymałe kości. Jesteśmy znowu gdzieś. Nie wiem, my ciągle jesteśmy coraz niżej po prostu. Nad ziemią już. Nie wiem, nawet nie wiem, gdzie jesteśmy już. Jesteśmy w jakimś więzieniu. Aha. Jakaś wizja. Z tym obrazem.
Oh my god. Napój? Dawaj. Dawaj. Albo syrop. Ale nie, wolę mówić napój na to. Napój leczniczy. Coś tam leży. To jest lód? Patrz, to jest takie zamarznięte.
Ain't no big deal. Just put the gun to their head and pow.
Cóż to było? On co tu robi?
Eddie?
Oh, uh, hi, James.
What happened here? Who was that?
I don't know. He just came at me.
Okay. So he attacked you, and, and you shot him.
Yeah. Yeah, that's right. He made me do it.
Okay, calm down, Eddie. Any idea why he would do that?
I don't know. He came out of nowhere. Tried sneaking up on me in the dark. I heard footsteps, so I turned back and he was right there.
And you could tell that he wanted to hurt you.
Well, yeah, I mean, the way he looked at me, I just had to do it.
No ale czemu on siedzi?
He looked at you? I thought you said he came at you.
Yeah, I mean, I, I could see it in his eyes.
Dobra, wtedy coś tutaj ściemniasz. A ja wiem, co się stanie.
His eyes.
He kept looking at me, making fun of me. I told him not to, but uh, he didn't listen.
Eddie, you can't... You can't just kill someone because the way they looked at you.
Ej.
Huh. <laughs> You should see your face, James. I was just joking. <laughs> The guy was dead when I got here. I got you, didn't I? <laughs> Well, anyway, I better get going.
No nie wiem.
Wait. You're gonna go out there alone?
Yeah.
Przyjdziemy z Edim? Albo nie.
Eee, ja, ja wiedziałem, ja też pamiętam parę rzeczy z remake'u, to już mi też... Ja się tak zastanawiałem przez chwilę, czemu nie żyje, ale jak ja już spotkałem Ediego, to już mi się przypomniało, że ten, ale i tak ja wiem, co się stanie jeszcze z Eddiem i Jamesem, bo ja wiem, ja wiem, co się stanie, ale ja wam nie mówię, ale ja wiem, co się stanie. Nie spoileruję, ale ja wiem, jak to się skończy. Dla Ediego, jakby co. Ale nie powiem wam jak, powiem wam, jak będzie czas. Tu mamy więzienie, dobra, to, to jest, to, to jest więzienie, ale mapy nie mam, nawet, map, nawet nie mogę mapy wyciągnąć, wiecie o tym? Mamy zapis gry w końcu. To to? Amunicja do Sztucera? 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 Czy miał jakąś nową broń? To czekajcie, mamy, mamy normalną rurę, strzelbę, pistolet, to będziemy mieli chyba cztery bronie, bo po te, tą e, prawą strzałką mi nic idzie, to chyba będziemy mieli faktycznie jakąś broń i patrzcie. O, to mam jakiś duży pokój. Tak, to jest mapa więzienia, dobra. To to za maski. Raczej będziemy mieli następną broń niedługo. Oj, patrzcie. A, a mogę tak zrobić? Oczywiście, że nie. Szkoda. To musimy zebrać klucz, żeby zdobyć tą chyba broń. Sztucer. Sztucer. Ej, ale tę broń mamy w Last of Us. The Last of Us. Jak to ja też nagrywam tą serię na, na tym kanale. I czekajcie, zrobię cięcie, bo muszę zapisać sobie grę. Dobra, widzowie, jestem po zapisie. Idziemy teraz dalej. Zobaczymy, patrzymy. Ja muszę się to rozglądywać za... Żeby zdobyć po prostu ten sztucer. Nie umiem tego słowa wypowiedzieć za dobrze. To, to jest takie skomplikowane zdanie i słowo dla mnie, nie wiem czemu. Tutaj tam, tam na razie nie idę, idę na razie tutaj. Zahaczę o ten pokój, może coś tutaj znajdę. To dziwne takie, na głowach mają czapki takie długie. Przypomina mi trochę Piramidheada. To jest cały tortur. No, nieciekawie to wygląda. Wow. Coś tu mamy. Co to? Cięższy odwołnik. Hmm. Na co? Na co?
A kto cię tu zapraszał? Co on ma sobie? Trochę inny. Trochę inny wygląd ma, nie wiem. Albo nie, wydaje mi się. A to żyjesz? Już nie! Dobra. Załatwiony, tylko w nogę trzeba było strzelić. Tu mamy jeszcze coś, patrzcie. Otwarty też pokój. Tu mam jakieś notatki. Tu mam jeszcze jakiś ten krzyż. Strzykawka, kolejny, już mamy siedem strzykawek, to dobrze nawet. Przydaje nam się to leczenie dla Jamesa, bo ja naprawdę sporo obrywam. Ci, którzy oglądają stamtąd. Dobra, nie będziecie mnie tutaj straszyć. A. Co to było? Czekajcie, to, to nie był manekin. To miał, miał chyba sześć nóg. James! Przestań może. Zobaczę światło, światło. Ej! Co ty mnie straszysz? Jak śmiesz? Kurde, spanikowałem, spanikuję, panikuję, panikuję. Panikuję, patrzcie. To się tak się panikuje w Silent Hill, jak po prostu boicie się, że oberwiecie od wroga. Dlatego ciągle strzelacie po prostu, gdzie popadnie i marnujecie amunicję. Kurde, nie. Szybciej się przemieszczać trzeba. O, no za paką są. No bo nie. Ktoś was wsadził do paki, co? Zasłużyliście sobie jakby co. O, otwórz, pobawmy się z kolegą. No kurde, o, dobra, nie, zostaw go. Nic tutaj nie widać, widzowie, nic tu nie widać. Ale nie, no może coś będzie w tych więzieniach. Kto ci pozwolił wyjść? E? No dokładnie tak myślałem. Nie, może w tym więzieniu coś będzie, dlatego ja chcę to otworzyć. Myślałem, się zamknęło cela. Dopiero by było. Ha. Ale byśmy się pośmiali. Wszyscy.
Dobra, a nie, otworzy, nie, to nie ta cela. Znowu amunicja do sztućca. Aha. Inspekcja znowu. No i patrzcie. Tu nic nie ma. Nie? Coś mi tutaj nie gra. No jak tutaj nic nie ma? O, szkoda. Ale szkoda moim zdaniem. Ta cela musiała się sama otworzyć. Jak ja otworzyłem, to mnie zaatakował i to jeszcze automatycznie się otworzyło, dlatego on wyszedł. sto procent ten, ten wróg. Stwór, co tokolwiek jest. Nie otworzę. Kurde, jak to idziemy to tam. Pokaż mi mapę, czemu jej nie używam. No tam idziemy dalej, tu mamy dziedziniec. To nie jeszcze A siedem, nie przeszukałem tej celi A siedem. To ta? Tak, chyba. Tak, to ta. Szukałem jej. Dobra. Nic nie widzę, James. Poświeć trochę. Okej. Jo, myślałem, że on jest za! Przestraszyły mnie, normalnie. Kurde. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Mordę dostanie jelo. Myślałem, że on jest gdzieś poza celą, gdzieś tam stoi, za kratami. Myślałem, że mnie nie zaatakuje, a jednak się myliłem. No był w celi. Kurde, nie lubię tej ciemności w Silent Hill, naprawdę. Ja się czasami mogę pomylić przez to. Tam nie. E? Spróbujcie. Bałwany. Jeszcze raz. Gdzieś to prowadzi. Idziemy tam od razu. Nie zastanawiam się. Tu mnie nie... Nie było mnie tu. A! Atakuj go! Już? I pam! I jeszcze w mordę. Nie mam mordy, ale nieważne. Jeszcze dwa razy go dowalę, żeby nie wstał mi tutaj dziad.
Dobra, starczy, Jane, spokojnie. Przoduj. A nie, tutaj nie przejdę właśnie, bo to było ten. Zabudowane czymś. Ach, to czerwone światło mnie tak niepokoi. Okej, mamy dzika. Kurde, to nic nie widać. Nic a nic. Gdzie jestem znowu? O nie, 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 nie. Nie, nie idę tam, nie. Nie ma opcji. Hmm, to możemy się też udać. Ale chyba tutaj też zakończę nasz odcinek. Mam nadzieję, po prostu zakończę ten odcinek, żeby w następnym, następnym odcinku więcej eksplorować po prostu, żeby tutaj zachować to wszystko na ostatni odcinek. I chyba się znowu zgubiłem. Czekajcie, tam idziemy, bo ja chcę zapisać grę. Widzowie, pamiętajcie, jeżeli podobał wam się ten odcinek, pamiętajcie o subskrypcji kanału. Naprawdę to mi bardzo mi się miło potem zrobi, jak to zostawicie subskrypcję. Łapka w górę też, byłoby bardzo miło. I widzowie, widzimy się w następnym odcinku w Silent Hill, a ja zapiszę sobie grę. Do usłyszenia. Cześć.